Zabobrzański zameczek powoli, lecz systematycznie jest remontowany. Najbardziej widocznym tego efektem jest nowy dach, który zabezpieczył budynek przed dalszą dewastacją. Od kilku lat poza realizacją tam filmu familijnego w zabytku nie działo się nic.
Zostaw mnie, nienawidzę tego miejsca!
Niebawem ma mieścić się w nim Osiedlowy Dom Kultury.
W tej chwili jest gotowa pełna dokumentacja i wraz z gminą Żelazny Brod z Czech robimy wspólny projekt. Czesi chcą robić sobie amfiteatr, my wykończyć całe to centrum. No czekamy w tej chwili na nowe pieniądze, żeby można było złożyć projekt i będziemy się ubiegali z Polska Czechy o pieniądze. W tej chwili wymiana dachu, która została zrobiona, no powstrzymała no ewentualne zaciekanie. Mówiąc krótko, ten dach był jak rzeszoto, e, przeciekała woda i to niszczyło budynek. W tej chwili jest to zabezpieczone.
Ważnym elementem funkcjonowania tam O D K jest sala widowiskowa, której na razie brak. Najprawdopodobniej powstanie ona w bezpośrednim sąsiedztwie zameczku, tuż obok parkingu. Prace wymagają jednak czasu. Kiedy więc budynek zostanie wreszcie oddany do użytku?
Remont trwałby około roku. Także to zależy od tego, kiedy będą odpalone, że tak się wyrażę, uruchomione pieniądze europejskie.
Czyli do roku dwa tysiące dwudziestego na pewno będzie zrobione.
Na, na pewno będzie zrobione. W tej chwili nie ma też pośpiechu, ponieważ dom, y, y, Osiedlowy Dom Kultury funkcjonuje w dotychczasowej siedzibie, jakby no nie ma aż takiej presji, żeby koniecznie trzeba było zamieniać się natychmiast. Nie, nie, działalność O D K nie będzie przerwana.